Hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest tym razem z soboty, czyli 12. Ja sobie wzięłam kosmetyki i będę się malowała w aucie. Jest ciemno, pomimo że jest rano. I teraz na szybko otwieramy kalendarze adwent.
Więc gotowe.
Otwieramy dzisiaj, tak jak wspomniałam, mamy sobotę, czyli 12. I dwunastka znajduje się... I nie widzę dwunastki, jejku. Tego jest, jak się człowiek spieszy.
Okej.
Okej, znalazłam 12 w Lindt, jest tutaj. Dobra, lecimy z tym. O nie, kalendarz się przewraca i wzięłam takiego zielonego cukiereczka, dobra. Mamy takie coś. Wyostrzysz? Dobra, jest i on. I teraz Milka i dwunastka, czy uda mi się tak na szybko znaleźć? I dwunastka znajduje się tutaj, więc otwieramy. I co tym razem? O nie, kalendarz leci, dobra. I co tym razem? O, Oreo, mega, mega fajnie. I kalendarz mi się... Dobra, więc i tak to jest, jak się człowiek spieszy, jeszcze jedną ręką nagrywam, więc no. Dzisiaj mamy ogólnie takie zdobycze Oreo i ten... Co ja chciałam powiedzieć? A, czekoladka z Lindt, w sensie cukiereczek, no. Dobra, ja się spieszę, więc dlatego tak dzisiaj chaotycznie. Okej, moi kochani, my już dojechaliśmy do Warszawy, Pałac Kultury, no i idziemy do Złotych Tarasów. Jesteśmy teraz w Victoria's Secret i tradycyjnie zawsze jak jesteśmy w Warszawie, to praktycznie tu przychodzimy. My właśnie wyszliśmy ze Złotych Tarasów i teraz jedziemy do Blue City. Kochani, tradycyjnie jak to ja przyjechałam robić zdjęcia na Instagrama.
Zobaczcie, siedzę sobie na tronie wśród tutaj prezentów, jeszcze tutaj, no. I robimy foty na mojego Instagrama, więc jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie, to gimfitnew, zapraszam. Jesteśmy w galerii, sorki za taki kadr, ale jest tu sporo osób, nie chcę ich nagrywać. I ogólnie dzisiaj jemy niezdrowo, bo jemy w Maku. W takim znaczeniu, że po prostu jesteśmy tutaj w Blue City, jestem już po zdjęciach, które będą na moim Instagramie, trochę wam tutaj pododawałam. Teraz właśnie na szybko jemy maczka, co się rzadko zdarza. Przynajmniej ja staram się nie jeść maczka, ale no są pozamykane, więc nie ma zbytnio gdzie zjeść, więc zjemy tak na szybko. Już idą i potem jeszcze idziemy do Galerii Północnej. Prawdopodobnie nagram dla was film, ponieważ tam jest otworzony największy Sinsay w Polsce, dwupiętrowy właśnie jest otwarty, więc tam jedziemy. I też planuję do Flora Point, czy jakoś tak pojechać, więc no dużo się dzieje.
Ogólnie jest ich 9, ale pewnie zjem jakoś tak 3-4. Wziąłem też frytki, całych też pewnie nie zjem.
Tutaj też coś
I jeszcze tutaj mamy Sprite'a i te są jeszcze moich rodziców, no.
My jesteśmy teraz w Galerii Północnej, idziemy do największego Sinsaya w Polsce. Ogólnie teraz idziemy do Sinsaya i tak dalej. W ogóle się przebrałam w międzyczasie.
Kochani, my właśnie teraz jedziemy już na parking. Tak naprawdę byłam w Galerii Północnej w tym nowo otwartym Sinsayu nagrałam cały oddzielny film dla Was, więc dlatego Wam zbytnio nie nagrywałam. Okej, moi kochani, tak totalnie na spontanie, na szybko, bo jest 22:30, dosłownie teraz wyszłam do domu, aczkolwiek jest późno, a ja muszę jeszcze tego vlogmasa zmontować, bo chcę, żeby był następnego dnia o 10. Czy mi się to uda, nie wiem, ale no, trzymajcie kciuki, żeby się udało. Więc jak to oglądacie, no to pewnie się udało, zobaczymy. Na 10 mam nadzieję, że się wyrobię, może trochę opóźnienie będzie, no więc to. Dziękuję za oglądanie, zostawiajcie oczywiście łapki, subskrybujcie, już nawet przycisku nie będę dawać w montażu, tam na dole. No i co, do zobaczenia, pa pa, buziaki!